Dawno tego nie robiliśmy, więc chciałbym sprawdzić jedną rzecz. Zobaczmy, ilu mam prawdziwych widzów na tym kanale. Jeśli jesteś prawdziwym widzem i teraz to słyszysz, ziomal, to zostaw łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, jeśli możesz. Chcę zobaczyć, ile jest takich osób, które są moimi prawdziwymi widzami i mogę na nich liczyć. Z góry dziękuję. A ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Newsów. Moi drodzy, dzisiaj naprawdę potężne newsy. Zanim do nich przejdziemy, mam dwie grube informacje. Pierwsza jest taka, że już jutro lecimy z Halloweenowym maratonem. Na kanale torii o godzinie 14:30 rozpoczynamy jutro Halloweenowy maraton. Nie możecie zabraknąć, ziomal, codzienne odcinki związane z tematyką Halloweenu, Brawl Stars, codzienne darmowe skinki dla was, no naprawdę będzie grubo, więc wyczekujcie. A druga potężna informacja jest taka, że dzisiaj o godzinie 16:00 na kanale torii 3 wleci odcineczek, gdzie grałem 1v1 z Zeta Kuba, czyli top 1 graczem z Polski pod względem pucharków, który ma ich 125 tysięcy. Więc o 16 dzisiaj taki odcineczek wam wrzucę, zagraliśmy 3 rundki, film wyszedł naprawdę grubo i nie spodziewacie się, co na tym odcinku się działo, więc mam nadzieję, że wpadniecie. Ale dobra, odcineczek ten zaczniemy sobie od takiej trochę tier listy twórców Brawl Stars, ponieważ Chosen Network, czyli taki ziomek na Twitterze, wrzucił taką grafikę, gdzie pokazał wszystkich twórców, którzy byli po prostu w historii Brawla. Łącznie, jak widzicie, było ich 6 i naszym zadaniem jest uporządkować od najlepszego do najgorszego twórcy według nas, których najbardziej lubimy, a których najmniej. Więc ja już to robię, wy też napiszcie w komentarzu, kto według was jest tutaj najlepszy. I wiecie co? Na Halloween już robiłem taką akcję, więc teraz możemy zrobić coś takiego. Każdy jeden nowy sub spod tego odcinka na moim kanale to jeden gem więcej, którego będę musiał wydać na skiny na święta, czyli jak będą już święta w Brawl Stars, wiem, jeszcze trochę czasu to zostało, ale jak będą święta, to właśnie każdy jeden sub spod tego shorta to jeden gem, którego będę musiał wtedy wydać, więc polecam subskrybować, jak lubicie Brawl Stars. Jeśli chodzi o tych twórców Brawl Stars, według mnie na szóstym miejscu muszę umieścić chyba Drewa. Po prostu znam go najmniej, jest najkrócej i no wydaje się mega spoko ziomkiem i tym podobne, ale po prostu kogoś musiałem na ostatnim miejscu umieścić, dlatego umieszczam Drewa. Na piątym miejscu dajemy Paulę, bo ona była też przez jakiś czas w Brawl Talkach, występowała, ale jednak no zmieniła Brawl Stars na Squad Busters. Nie wiem, czy to była jej decyzja, czy po prostu tak musiała zrobić, ale po prostu wolę kogoś, kto aktualnie działa z Brawlem, a nie z inną grą. Ale Paula oczywiście jak najbardziej też spoko. Następnie na czwartym miejscu dałbym po prostu chyba Marcio. Marcio jest śmieszny, Marcio też już od dłuższego czasu jest i naprawdę jest spoko gościem. No ale jeszcze nie poznałem go prywatnie i tym podobne, może teraz będę miał okazję w Finlandii na mistrzostwach Brawl Stars, jak będę, więc jego sobie dajemy na czwarte miejsce. Na trzecim miejscu umieszczamy Ryana. Ryan Lighton to jest legenda Brawl Talków, legenda wszystkiego, on już dzisiaj nie występuje, ale kiedyś te wszystkie pierwsze Brawl Talki kojarzą mi się totalnie tylko z nim, więc no fajna taka nostalgia. Drugie miejsce, tutaj umieszczam Franka. Frank naprawdę spoko gość, poznałem go też właśnie w Paryżu na mistrzostwach i no, bardzo miły i tym podobne.
No i Dani na pierwszym miejscu to jest w ogóle najbardziej pozytywny z community managerów. Też jak jakieś mam tam zawsze pytanie, czy potrzebuję coś ogarnąć, to do niego piszę i mi pomaga, więc naprawdę szacun. Dajcie znać, którego twórcę Brawl Stars wy najbardziej lubicie. I tak w ogóle to już jutro na odcineczku będę pokazywał wszystkie osoby, które ostatnio kupiły coś z moim kodzikiem torii w sklepie. Więc pamiętajcie widzowie, jak na przykład kupicie jakiś pakiet klejnotów czy coś z moim kodzikiem, to zostaniecie pozdrowieni na odcinku. Na tego maila wysyłajcie nagrania lub screeny, jak coś z moim kodem kupujecie i będę was pozdrawiał. Więc ja już przechodzę do najciekawszego tematu dzisiejszego odcinka zaraz, czyli tematu związanego z bardzo rzadką rzeczą, która wróciła po roku i mamy tylko 2 dni, żeby właśnie to zrobić. I najważniejsze jest to, że jak nie zrobicie tego w te 2 dni, to później kolejną szansę będziecie mieli dopiero za rok, czyli trzeba będzie czekać 365 dni, więc koniecznie wysłuchajcie tego odcinka. Ale przedtem wróćmy jeszcze na chwilkę do tematu e-sportu, ponieważ tutaj wam wyświetlam wszystkie grupy, żeby po prostu je wam przypomnieć, które będą na tych finałach światowych w Finlandii, co już za niedługo się odbędą, 1, 2, 3 listopad, no będzie grubo. No i po kolei sobie przypomnimy. Pierwsza grupa Elevate, SK Gaming i Foot Esports. Następnie w grupie B mamy Pioniersów, Space Station i Replay Totem, na pewno dobrze wam znane. Grupa C to najważniejsza dla nas grupa, moi drodzy, czyli Crazy Raccoon, Zeta Division, Luminosity. A jeśli chodzi o grupę D, to mamy Rival Esports, Humble i Eclipsar Esports. Tak to wygląda, moi drodzy, jeśli chodzi o ten cały turniej. Napiszcie w komentarzu, która grupka jest tutaj według was najciekawsza. Postanowiłem, że wam przypomnę te grupy, bo już wielu z was się mnie o to pyta i zapomniało, kto z kim będzie grał i tym podobne. No i z każdej z tych grup wychodzą dwie drużynki najlepsze. No i później one się będą biły na kolejny dzień właśnie w finałach. No więc jest to ciekawe. Nie ukrywajmy, że Zeta ma dosyć ciężką grupę, Crazy Raccoon i Luminosity. Mimo że Luminosity nie jest już takie mocne, jak to było w poprzednich latach, no to jednak dalej ma klasowych zawodników i na takim wielkim turnieju mogą pokazać się z dobrej strony. Crazy Raccoon co prawda też nie jest teraz najlepszą siłą, jeśli chodzi o Azję, ale na pewno dalej jest bardzo mocne i też ma mocno skillowych graczy, więc łatwo nie będzie. No ale trzymamy wszyscy kciuki za chłopaków, już coraz bliżej do tego turnieju i ja się nie mogę doczekać. No i dobra, lecimy do kolejnego, można powiedzieć, że takiego najważniejszego tematu dzisiejszego odcinka, czyli tego, że skin z Retropolis, jakim jest wyścigowiec Brock, powrócił do Brawl Stars. Ja już jakiś czas temu wam nagrywałem o tym odcinek, że one wrócą i właśnie możemy się ich spodziewać w październiku. No i jak widzicie, to się sprawdziło, bo taki oto rzadki skin, który pojawia się tylko raz do roku, właśnie teraz jest w Brawl Stars. Jak widzicie, kończy się za jeden dzień, 21 godzin, jak to nagrywamy, więc jeśli teraz przez ten czas go nie kupicie, to dopiero kolejna szansa na jego kupienie będzie za 365 dni. Dlatego jest to dużo czasu. Ja sam tego skinka kupuję bez zastanowienia, jeszcze jest na przecenie 79 gemów, od razu go bierzemy, moi drodzy, wiecie, że jestem kolekcjonerem skinów i nie mógłbym przegapić takiej okazji. Mimo że są lepsze skiny do Brocka, ale ten też jest naprawdę strasznie ładny i chętnie go przygarnę i sobie nim popykam. Dostajemy też fajną emotkę, fajną ikonkę gracza, więc moim zdaniem to jest dobra okazja. Oczywiście jeśli macie jakieś wolne gemy, czy po prostu chcecie go sobie kupić, to polecam, bo to jest skinek, który za błyskotki nigdy nie będzie, to jest skinek, który jest limitowany, eventowy i myślę, że naprawdę warto go sobie sprawić. Patrzcie, jakie ma w ogóle ładne ataki, tam takie różowe przy tym leci jeszcze, nie? Zobaczmy ulta, uwaga, ej, spoko jest naprawdę skinkiem.
No mam mnóstwo skinów do Brocka, ale chętnie też sobie nim będę pykał i fajnie, że go kupiłem, cieszę się. Co do pozostałych skinów z Retropolis, one też mają wrócić. Nie wiem, czy już czasem nie wróciły, bo ja mam je odblokowane, więc po prostu mi się tutaj w sklepie nie wyświetlają. Może jak ich nie macie, to je macie dzisiaj w sklepie, a jeśli nie macie dzisiaj, to pewnie będą jutro lub pojutrze, będą teraz wchodzić na dniach. Na pewno wszyscy kojarzycie takiego zadymiarza, jakim jest Squeak, <laughs> moi drodzy. Pokażę wam go tutaj w tej zwykłej niebieskiej wersji. Dlaczego wam go pokazuję i dlaczego o nim teraz mówię? <laughs> Wyświetlam wam śmieszny filmik, gdzie ktoś stworzył galaretkę Squeaka w prawdziwym życiu. Patrzcie, normalnie zrobił niebieską galaretkę, dał mu oczy identyczne jak Squeak, dał czapeczkę od Rafsa, tą co właśnie jest, no taka typowo też kojarzona się ze Squeakiem, no i dał tam taką wisienkę. Kto zjadłby taką galaretkę? Napiszcie w komentarzu, śmiesznie to wygląda, nie? Nawet ten język mu dał. No identycznie jak Squeak, to jest. Przed chwilą byliśmy w naszym sklepie w Brawl Stars, no ale teraz pokażę wam, jak aktualnie wygląda sklep w chińskim Brawl Stars, bo to jest hit, co oni tam mają. To jest właśnie nagranie zrobione sprzed paru dni, więc dosyć aktualne. Na początku jakaś oferta, jak widzicie, w której jest mnóstwo gemów, błyskotek, kredytów, takich ofert jest sporo, z różną właśnie ilością. Mają też ten karnecik, który my mamy, on już też do nich tam wszedł, normalnie jest dostępny z Surge'em, więc już nie są tacy zacofani. Co więcej, mają też ofertę przedwczesnego dostępu Kenjiego i ona wygląda praktycznie identycznie jak ta nasza chyba, co nie? Bardzo podobna była. Następnie mają jakąś ofertę z skrzynkami specjalnymi i ze stardropami, które już później są za darmo. Czyli jak kupimy tą ofertę z skrzynką, to później te stardropy dostajemy za free. Jest jakaś dziwna oferta z monetami, gdzie też jak kupimy te pierwsze monety, to później już reszta jest za free i mają kozacką ofertę z megaboxami, oprócz tego jeszcze, moi drodzy, blinksami i to wszystko też jest za darmo. No i tutaj coś bardzo dziwnego, coś co nawet nie wiem, o co w tym chodzi. Jakieś tam zielone i fioletowe tokeny specjalne. Oprócz tego dużo innych ofert ze skrzyneczkami, z gemami, więc no wybór w sklepie mają duży. Nawet mają już skiny SpongeBoba do kupienia za prawdziwe pieniądze, a do nas jeszcze one nie wróciły. Będą 11 października dopiero, nie? Więc sami spójrzcie, że wygląda to dosyć dziwnie, że tutaj jeszcze my tego nie mamy, oni już to mają. Tu kolejne skrzyneczki do kupienia, właśnie te takie specjalne, których my też nie możemy kupować. Szkoda, że boxy tak tylko u nas wracają na jakieś eventy, nie? A nie na stałe. No i tu mogą sobie te bileciki podoładowywać. Oni nie mają chyba w ogóle kodów twórcy w tym sklepie, ale nie, dobra, jednak już im dodali, sorry, kiedyś nie mieli, teraz już normalnie mają. Więc napiszcie, kogo sklepik wolicie, czy nasz, czy ich, a ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że taki szybki odcineczek z newsów wam się podobał. Widzimy się w kolejnych, piona!